Naprawdę nas same przygotowania do tych Igrzysk Europejskich, do tego sezonu wiele kosztują. Wiemy, co przepracowałyśmy, wiemy, jakie jesteśmy mocne na dany moment, więc w takich finałach chcemy to wykorzystać w stu procentach i, i budować tą pewność siebie w kontekście Igrzysk Olimpijskich do Paryż, ale też no, wykorzystać właśnie te finały po to, żeby umacniać się tak naprawdę.
Nie ma żadnej tajemnicy, jesteśmy bardzo pracowitymi osobami, oczywiście troszeczkę talentu też musi być, ale przede wszystkim pokorne, rozsądne, e, opanowane i to w torze nam pomaga.
Często właśnie te nasze regaty eliminacyjne są dużo cięższe, ponieważ no, ścigamy się między sobą i tak naprawdę będąc już na takiej rangi zawodach, już wtedy wsiadając w osady, tak naprawdę znamy się bardzo dobrze, doskonale każda z nas wie, na co daną osobę stać i, i budujemy od lat już taki, myślę, że bardzo zgrany, świadomy team. Oby do przodu.
Bardzo przyjemnie, że, że tutaj mogliśmy właśnie wystartować tak blisko, że kibice mogli nas wesprzeć w tym i no, no lepiej już nie mogło.
Myślę, że sport nie jest mierzalny, bynajmniej forma sportowa nie jest mierzalna. Co możemy pokazać, to się okaże na kwalifikacjach do Igrzysk Olimpijskich. My ze swojej strony możemy tylko powiedzieć, że będziemy pracować, będziemy odpierać atak i damy z siebie wszystko w Duisburgu.